Alior Bank, w którym największe udziały ma PZU, mógł pochwalić się świetnymi wynikami za drugi kwartał 2024. Zdaniem analityków kurs akcji notowanego na GPW Polskiego Banku ma jeszcze potencjał do wzrostów. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na film. Wyjątkowo krótko udawało się notowaniom Alior Banku poprawiać historyczne maksimum. W piątek kurs zbliżył się do 105 zł, jednak od tamtego czasu skorygował się około 4%. Mimo to akcje kontrolowanego przez PZU banku zdecydowanie wyróżniają się na tle branży. Ich notowania są w tym roku na 38% plusie. Dla porównania sektorowy indeks WIG Banki zanotował w tym czasie ponad dwa razy skromniejsze umocnienie, a teraz wciąż utrzymuje się o 8% poniżej historycznego szczytu z kwietnia. Jak podkreśla Mikołaj Lemańczyk z biura maklerskiego mBanku, jego długoterminowe podejście do akcji Alior Banku jest niezmiennie optymistyczne. Jak zauważa analityk, który w raporcie sprzed niespełna 4 miesięcy wyceniał akcję na 115 zł za sztukę, wydając rekomendację kupuj, spółka pozytywnie zaskoczyła wynikami za drugi kwartał. Zdaniem specjalisty poprawiła się struktura bilansu oraz sytuacja w kwestii kosztów ryzyka. Jak dodaje ekspert biura maklerskiego mBanku, nawet po ostatnich zwyżkach kursu akcje Alior Banku są wyceniane z dyskontem do papierów z grupy spółek porównywalnych. Pozytywnym dodatkiem do wyników jest według niego włączenie akcji Aliora do indeksu MSCI Poland. Jak zauważa analityk, pomoże to przyciągnąć napływy kapitału z funduszy pasywnie zarządzanych. Spółka ma też szansę trafić na radary większej liczby zarządzających aktywnie. Jego zdaniem trudno jednak powiedzieć, czy wejście do indeksu zostało już uwzględnione w cenach, a to dlatego, że takie zdarzenia nie zmieniają fundamentów wyceny akcji. Jak komentuje Lemańczyk, mimo to napływy kapitału i świadomość globalnych inwestorów, że taka spółka istnieje, z pewnością są ważnymi czynnikami. Jak zaznacza Serhii Marampolski ze StockWatch.pl, o powrocie akcji Aliora do hossy wciąż jednak mówić nie można. Zdaniem analityka technicznego ostatnia korekta zakończyła się obroną wsparcia w postaci długoterminowej średniej nakładającej się na linię tendencji wzrostowej. Kupujący wywierają presję na powrót do owej tendencji wzrostowej, jednak wciąż za obowiązujący należy uznać wielomiesięczny ruch boczny. Jak zauważa ekspert StockWatch.pl, na kontynuację zwyżek pozwoliłoby dopiero wybicie oporu na wysokości 103 zł. Również Kamil Stolarski z Santander Biura Maklerskiego przyznaje, że Alior Bank zdecydowanie wyróżnił się na tle branży wynikami za drugi kwartał. Według niego spółka zabłysnęła zwłaszcza rewelacyjnym wynikiem odsetkowym. Nałożyło się to na włączenie do indeksu MSCI. Jak podkreśla analityk, po tej ostatniej informacji notowania spółki poszły do góry o kilka procent.
Jednak to jego zdaniem wydaje się nie wyczerpywać potencjału wzrostowego tych akcji. Jak wynika z wyceny sporządzonej przez specjalistę już po publikacji wyników, jedna akcja spółki jest warta 115 zł, czyli podobnie jak w przypadku wyceny Lemańczyka z Biura Maklerskiego mBanku o 14% więcej od bieżących notowań. Wskaźnik cena-zysk wynosi zaledwie 5, a stopa dywidendy to 8 do 9%. Jak podkreśla ekspert Santander Biura Maklerskiego, tak wysoka wypłata zysku to cywilizacyjna zmiana dla tego banku. Alior Bank koncentruje swoją działalność na usługach bankowości detalicznej i korporacyjnej. Podmioty zależne Alior Banku prowadzą działalność m.in. w zakresie usług leasingowych, informatycznych, factoringu i asset management. Bank rozpoczął działalność w listopadzie 2008, a zadebiutował na warszawskiej giełdzie w grudniu 2012. Aktywa razem banku wyniosły ponad 90 miliardów złotych na koniec 2023 roku. To wszystko już w tym materiale. Jeżeli macie propozycje dotyczące tego, które spółki powinniśmy wziąć na warsztat w najbliższym czasie, dajcie nam znać o tym w komentarzach. A teraz już do zobaczenia w kolejnych naszych produkcjach.